Ciężko to nazwać polem minowym, bardziej nitka albo korale. W sumie sami napiszcie w komentarzach, jaką śmieszną nazwę możemy nadać temu sprzętowi. Rozpoczynamy test budżetowego pola minowego z Temu, wersja jedna nitka. A jeżeli chcesz wygrać to pole minowe, koniecznie oglądaj ten test do końca. I najpierw spróbujmy po prostu to pole minowe położyć na ziemi, czyli to, co zrobimy na orliku, bo na orliku pola minowego nie przykotwiczycie. Do testu użyjemy piłkę czwórkę od Ziny i troszkę cięższą piłkę rozmiaru pięć od Adidasa. Rozpocznijmy od tej lżejszej. Jak widzicie, takie nienaprężone pole minowe tylko leciutko wybija piłkę, więc bierzemy kotwiczki i naprężamy to pole minowe. W zestawie mamy dwa śledzie i właśnie będziemy naprężać to pole minowe. Niestety kotwiczki są wykonane z takiego cienkiego materiału i już podczas wbijania się wykrzywiły. Zobaczymy, ile wytrzymają. Już lepiej. Ja trochę z kozłem walnąłem. O, to już ładne było. No dobra, Marian, przeproszę cię, ja zakładam łapki i zobaczymy, jak broni się strzała takiego pola minowego. Czuję się trochę obserwowany, ale tata, możemy zaczynać. Mhm. O Jezu! Marian, nie dobijaj! I tutaj nie da się zadziałać intuicyjnie i pójść do dolnej piłki. Sami widzieliście. Z tego, co zauważyłem, że to jest albo tak, że ta piłka przejdzie po tym polu minowym i pójdzie normalnie, albo się odbije tak, że pójdziesz intuicyjnie w dół, rzucisz się tak, że normalnie byś obroniła, a nie masz później szans. No i widzisz, że ja jestem przygotowany już do górnej i dolnej i czekam, aż to przeleci, żeby zobaczyć, czy to leci na dół, czy w górę. Cały czas popełniam ten sam błąd. Idę intuicyjnie w dół.
No i widzisz, wyczekałem i obroniłem. I to tak działa, że musisz wyczekać do samego końca. A jak wyczekasz do samego końca i pójdzie ci tak samo, to nie masz szans. Podsumujmy to pole minowe i zacznijmy od minusów. Jest ono bardzo wąskie, bo te korale są, nie wiem, na dwa metry, a bramka ma pięć metrów. I próbowaliśmy te korale rozsunąć, ale na końcu są takie pętelki. I nawet na siłę próbowaliśmy, ale wtedy już te przerwy pomiędzy koralami są za duże. Po drugie, te korale są bardzo niskie, bo na przykład te żółte, to nieraz piłka po prostu po nich przelatywała i nie robiła żadnego innego ruchu. Po trzecie, te korale sprawiają, że jeżeli nie macie idealnego boiska, jak my, i są różne nierówności, to wystarczy, że piłka minimalnie się podbije i te korale są już bezużyteczne, bo piłka przelatuje nad nimi. I to chyba tyle z minusów. Teraz plusy. Po pierwsze, jeżeli traficie idealnie piłką w te korale, które są naprężone, to to robi robotę dla bramkarza, bo możecie tak poćwiczyć szybkość reakcji. Po drugie, to pole minowe jest bardzo małe i zajmuje bardzo mało miejsca, bo możecie razem je złożyć. A dodatkowo te korale są z jakiejś takiej pianki, która jest bardzo lekka i możecie to pole minowe zabrać wszędzie. A takie duże, ogromne pole minowe z plastikowymi bojkami waży o wiele więcej. Po trzecie, cena. To pole minowe możecie kupić na Temu za trochę ponad sto złotych. A tamto zbudowane pole minowe od Jakima Sport kosztuje sześć, siedem, osiem razy więcej. A właśnie, przecież możecie kupić dwie takie nitki, jeżeli chcecie mieć większe pole minowe. Więc w sumie jest to ciekawe rozwiązanie. Czemu ja dopiero teraz na to wpadłem? I najważniejsze pytanie, czy warto? Jak najbardziej tak, bo każda rzecz, która urozmaica wasz trening, dodaje wam nowe bodźce, jak najbardziej jest warta uwagi. A jeżeli chcesz wygrać to pole minowe, to po pierwsze, opisz w komentarzu pod tym filmem, dlaczego to właśnie ty powinieneś dostać to pole minowe. A po drugie, koniecznie musisz mnie obserwować. Konkurs trwa do najbliższego piątku, do godziny dwudziestej. Czekam na wasze komentarze. Dobrego dnia!